Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj bitewka, a raczej nie bitewka, bitewka jest dodatkiem, natomiast jeszcze raz chcę wam przedstawić pewne nowości. To jest czołg Chieftain. Zobaczycie go w takiej dosyć szybkiej akcji, ale nie o to mi chodzi. Otóż, moi drodzy, mam tutaj zrobiony system tych dodatków. Ostatnio wam omówiłem to tak pobieżnie, teraz może troszeczkę bardziej. Otóż każdy taki dodatek ma swój tak jakby slot i możemy zdecydować, czy będziemy szli w opancerzenie, siłę ognia, mobilność czy wyposażenie. Opancerzenie również powoduje zwiększenie chyba HP, na przykład oczywiście. Dodatkowo sloty są w ten sposób skonfigurowane, że nie możemy sobie wybrać tylko siły ognia, tylko mobilności albo tylko wyposażenia, co jest złe moim zdaniem, bo to miało zapewniać jakby, no, ukłon w stronę indywidualnych upodobań gracza. Tutaj tego niestety nie ma. Mamy sloty, które są tak zwane globalne. Możemy tam użyć dowolną rzecz, albo opancerzenie, albo siłę ognia, mobilność, albo wyposażenie. Oraz sloty, które z góry są przeznaczone na przykład na wyposażenie, na przykład na mobilność, na przykład na siłę ognia. Dodatkowo pewna rzecz, która musi być poprawiona. No to jest w ogóle masakra. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ile w tej grze kosztuje czołg 8. poziomu oraz wyposażenie tego czołgu. Ja może wezmę jakiś, mam tutaj przygotowany, bitwa niedługo będzie, to jest oczywiście Leopard 2A5, czyli czołg, w który wyposażona jest nasza armia częściowo, najnowocześniejszy czołg w naszej armii. I teraz coś wam, moi drodzy, pokażę. Otóż ten czołg kosztuje, o ile się nie mylę, 8 milionów. Natomiast nie ma tak jak w WOcie, że czołg już jest kompletny, tylko trzeba jeszcze odkrywać. Jak zrobicie ulepszenia, to zobaczycie, ile tutaj różne rzeczy kosztują. Na przykład armata kosztuje 1 700 000. Silnik nie pamiętam, bo kurczę już, ale na pewno ponad milion albo około 2 miliony. Albo 3. Już nie pamiętam ile, ale bardzo dużo kosztuje silnik. I wszystkie te rzeczy, co tutaj mamy, zobaczcie, milion na przykład kosztuje system obrony aktywnej, dodatkowo trzeba pocisków mnóstwo wynaleźć i tak dalej, i tak dalej, ale to nie wszystko. Jeszcze trzeba nagrać na te ulepszenia i trzeba je kupić. I teraz zobaczcie, Jeżeli ja sobie kliknę tutaj i chciałbym kupić na przykład opancerzenie tutaj, to zobaczcie, że opancerzenie MK3, które daje punkty życia kadłuba 7% i silnika 37%, kosztuje 4 miliony. Słuchajcie, 4 miliony kosztuje ten moduł. Dodatkowo, no jakie tu są ceny? Zobaczcie, to jest wszystko po 4 miliony, jeżeli chodzi o, tutaj jest tańszy za 2 miliony 700, tutaj również 4 miliony. Zobaczmy siła ognia. 4 miliony 700, 4 700, 3 400. No, żeby to wyposażyć w te najlepsze moduły, działo, pociski i tak dalej. Nie wiem, ile trzeba nagrać kasiory, ale wychodzi około, no minimum, kurczę, te 20 milionów. <laughs> To jest po prostu masakra. Mam nadzieję, że to zostanie zmienione, że dobrze przemyślą sobie to wszystko, bo no nie widzę sensu grać, no po prostu aż się odechciewa. Ja co prawda jestem w tej sytuacji, że mam kasiorę, dostałem oraz tutaj wolne doświadczenie i nie muszę tego robić, bo gdybym musiał tego robić, to po prostu grę Armored Warfare bym sobie odpuścił najzwyczajniej w świecie i w ogóle bym z niej nic nie nagrywał, ewentualnie nagrywałbym jakiś tam pierwszy poziom, drugi, trzeci, czwarty. No, granie później jest zbyt żmudne. Dobra, ale bitewka ma być tym oto Chieftainem. Zobaczcie, gdzie on się znajduje. Sprzedawcy. I gdzież ty jesteś? Aha, w tym drzewku. Tutaj jest Chieftain. Pewnie jeszcze wam pokażę Challengera oraz Ariete. Na razie z losowaniami tu są problemy takie dosyć, dosyć poważne i nie chciało mi się czekać, mówiąc szczerze. No i tutaj jedynie mnie boli to, że muszę grać jakieś bitwy, żeby mi się odblokowała artylerię, bo chciałem wam pokazać Palmarię. No i to tyle. Może teraz... Aha, dane tego czołgu. Ulepszeń jest tyle. Pancerz nowy jest zamontowany. Wszystkie te ulepszenia również. To jest czołg poziomu 5. Całkiem, całkiem ciekawy, aczkolwiek niesamowicie mułowaty. Następny już kosztuje 6 milionów na 7. poziomie. Dobra, to tyle. No to co? Zapraszam Was do obejrzenia bitewki. Okej, słuchajcie, jesteśmy już w bitewce. Będzie to dosyć szybka rozgrywka, bo chcę Wam powiedzieć, w jaki sposób tutaj najprzyjemniej rozgrywać te bitwy. Po prostu czym szybciej, tym lepiej. Szybko zrobić damage, szybko zajechać przeciwnika i tak dalej. Wada, jeżeli chodzi o MBT-ki, bo to chyba moja ulubiona klasa Jest, takie przynajmniej było założenie. Być może gra to zweryfikuje. Znaczy już weryfikuję to i pewnie będę wolał szybsze pojazdy. Natomiast MBT-ki traktował jako taką ciekawostkę. Zobaczcie, no prędkość tego Chieftaina 28-30 na godzinę nie nastraja optymistycznie. A tutaj jest nawierzchnia fantastyczna przecież do licha. No i cisnę do przodu. To jest tryb znany wam z WOTA, czyli przejęcie tej podstawowej jednej bazy, która gdzieś tam znajduje się pomiędzy walczącymi stronami, pomiędzy respawnami. Zamierzam jechać tutaj do gór na tą autostradę i coś tam posnajpić. Niestety zaatakowanie tym czołgiem, czyli Chieftainem, może się tragicznie skończyć, ponieważ te małe takie dzióbki od razu z boku rozwalą. Pierwsza nowość, którą tutaj widzicie, to jest zupełnie inny celownik. Mówiąc szczerze, podoba mi się ten celownik. Jedną rzecz tylko bym tutaj zmienił, mianowicie dał graczowi możliwość ustalania intensywności tego celownika kolorów oraz samych kolorów, czyli jak się komuś zielony nie podoba, to sobie robi tam pomarańczowy, albo biały, albo czarny, czerwony i tak dalej, i tak dalej. Tutaj coś będę próbował ustrzelić stąd. O, coś tam się wychyliło, ale zniknęło. O, i ładnie dostał gościu w Sheridanie. Jak widzicie, tutaj całkiem, całkiem ciekawa, tam gdzie te mapki obfitują w jakieś takie industrialne klimaty, całkiem ciekawie to wygląda. Widać, że ten engine tutaj sobie radzi. Jedyne, co bym powymieniał, ale to chyba na wszystkich mapkach, to roślinność. Roślinność dla mnie jest do zrobienia od nowa. Tutaj się świecę, więc wycofuję natychmiast, ponieważ zdaję sobie sprawę, że mniej więcej w tych rejonach płaskiej pustyni tam się czają zazwyczaj ludzie i... O. Słuchajcie, sidescrapy w tej grze nie działają za bardzo, także nie starajcie się nawet pod jakimś tam kątem pokazywać boku przeciwnikowi, ponieważ, kurczę, wam przebije. Okej, troszeczkę tutaj strzelam. Czekam, aż nasi znajdujący się właśnie...
O, nie dostał gościu, tylko w gąsienicę. Znajdujący się tam na tej pustyni troszeczkę rozwalą tych kampiących. Wtedy tą drogą można przypuścić bardzo, bardzo szybki atak. O, jest gościu, właśnie o tego mi chodziło. Dostał za 431, ktoś mu jeszcze poprawił i on już jest praktycznie nieszkodliwy. Ale blokował tutaj przejście, więc w tym momencie będę się starał już chyba zaatakować, ponieważ nic nie widać tam. 100% hapsa, więc można pozwolić sobie na szarżę wręcz. Zwłaszcza, że tu u góry widzicie, mam wsparcie. Przepraszam. I tutaj zobaczcie, jest jakiś czołg, więc ja już szarżuję. Po prostu pełna para i no teraz jeszcze strzelę. O dziwo nie weszło. Powinno to wejść, ale gościowi też nie. No i już się nie zamierzam zatrzymywać. Po prostu wiem, że tutaj coś oberwę od kogoś, ale już zamierzam. To decyduje taka szarża o powodzeniu, słuchajcie, całej misji, całej bitwy. Po prostu w pewnym momencie znajdują się dwa, trzy czołgi z boku, na flance przeciwnika, na tyłach i to już jest bitwa wygrana. I w ten sposób rodzą się wyniki 15 do 1 czy 15 do 3. Tutaj nie strzelam przez te murki, bo nawet jak macie pocisk podkalibrowy, to one, kurczę, tak jakby zatrzymywały wszystko, cały impet tego pocisku. To samo jak są jakieś słupki, siatki i tak dalej. No i teraz widzicie, jest sytuacja elegancka, ponieważ można sobie tutaj powykańczać, bezkarnie praktycznie powykańczać można sobie przeciwników. Straciliśmy tylko 3 czołgi na razie, także jest nieźle. Normalnie gra polega na tym, żeby dojechać gdzieś i po prostu się strzelać na pewnym dystansie, natomiast tego typu zdecydowane ataki wymagają koordynacji niestety kilku czołgów. Jeżeli samotnie się zdecydujecie, no to jest lipa. Okej, tu jest jeszcze ten czołg, zobaczcie, to już jest oczywiście formalność, bach. Ja dostałem z boku, ponieważ tam jeszcze jeden kliencik został. Także zniszczyli nam tylko 4 czołgi z tego co widać. A my zniszczyliśmy 15. I to tyle, taka szybka bitewka. Chciałem wam pokazać. No czołg jest mułowaty, ale wszystkie MBT-ki są mułowate, chociaż obserwuję pewną poprawę, bo było gorzej. Teraz jest troszeczkę lepiej, ale to jeszcze nie jest to. Nadal czołg MBT w Armored Warfare równa się czołg ciężki w World of Tanks.
Tutaj te wszystkie osiągnięcia widzieliście, tu żaden rewelacyjny wynik, 2000 obrażeń to jest mniej więcej tyle, ile ma mój czołg, czyli to jest wynik strasznie średni, ale chciałem wam pokazać, że taki dynamiczny atak może spowodować przełamanie tej stagnacji, tego strzelania się 10 minut, wychylania wież zza kamieni i tak dalej. To zresztą zawsze w tego typu grach procentuje, aczkolwiek, no tak jak mówię, można zginąć bardzo szybko i nie zrobić nic, po prostu nie zrobić nic. Okej, słuchajcie. To by było na tyle chyba. Tutaj widzicie, ile zarobiłem, netto jest podane po odliczeniu pocisków, no i naprawy. Tak wygląda czołg Chieftain Mk5. Żegnam się z wami i do usłyszenia.